Witam serdecznie, Maciej Włudzik, W G Kosakowo. A, raniutko, jeszcze za piętnaście siódma. Wypuszczamy gołąbki, już jesteśmy po oblocie e, gołębi lotowych. A dzisiaj jest troszeczkę chłodniej, nie jest tak duszno rano. Mają przyjść jakieś tam opady niby, ale to wszystko zobaczymy. Dlatego puszczamy je dzisiaj szybciej. Niech sobie polatają. Dzisiaj też mówię, spróbujemy je może pierwszy raz tak troszeczkę pogonić, jak się to nie, nie zmieni. Na razie niech one sobie wychodzą same i startują. A my później zadecydujemy. No te już, tak jak mówiłem, są po oblocie rannym. Nie wiem, czy nie skończę lotowania, bo po prostu już nie mam siły. One tutaj... A co to jest za go? A nie, dobrze. One tu... W tej chwili zostało ich dwadzieścia. O, te tak poszły bardzo wysoko. Tam już jedna grupa, tu druga. Zostało starej gołębi dwadzieścia. No mówię, jesteśmy po ósmym locie. Z dwudziestu sześciu, czyli, czyli trochę je selekcjonowało. No jakoś tam się bronią. Są dwie najlepsze samice oddziału. Z ośmioma, jest kilka z siedmioma konkursami, kilka z sześcioma, czyli one sobie tam dadzą radę, ale po prostu nie wiem, czy ja już mam siłę tyle, bo tutaj cały dzień później człowiek łazi, jeszcze z tymi rano trzeba też to wszystko zrobić. Dzisiaj z, z giełdy znowu wróciłem, to sobie to szybko zrobimy. Ale o, jedna grupa, druga, trzecia. Zobaczymy, jak to wszystko będzie. Teraz mamy jeszcze krótki lot na ten, idą na pewno. Dziewiąty, później mamy maraton. Koszowanie w piątek, no nie pasuje. Wesele, bo idę na imprezę. Nie wiem, jak to zrobię, ale zadecyduje ten lot jeszcze wszystko. O, i taka flaga z takim, o i on, ona tak jak będą więcej ich na dachu, to się zerwą na pewno, ale teraz ich nie ma. Eee, one sobie zaraz będą wychodziły. O, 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 o.
Na stronie pisałem, e, warto to przeczytać, e, z, o opłatach. Jeszcze teraz może powiem, kto, kto do końca miesiąca nie będzie miał uregulowane wszystkiego, gołębie będą po prostu e, przejdą na własność W G, będą zaznaczone z nazwiska e, hodowcy na W G jeden czy W G dwa, W G trzy, tak jak tam nie będzie tyle, ile tych drużyn nie będzie opłaconych, tak będą zaznaczone. E, I będą latały e, na W G. E, bez, bez praktycznie żadnych nagród, bez, bez możliwości e, po prostu brania udziału w zawodach. Chyba że ktoś będzie chciał, to je będzie mógł aktywować. Będzie mógł je aktywować, te gołębie. Oczywiście, jeżeli tam w drużynie będzie brakowało gołębi, to nie będzie płacił już za całą drużynę, tylko za te, tylko które są. Ale e, na przykład jak tam było sześć, a jest pięć, no to zapłaci za te pięć. E, <clears throat> Dlatego to e, poczekamy do końca miesiąca. Jeszcze zrobię wszystkie weryfikacje wpłat. E, no i będziemy, będziemy działać. Podkreślam, bo tu teraz też się, za ile gołębi trzeba zapłacić. Tu nie ma gołębi rezerwowych. Jest sześć, nie pięć, bo ktoś tam zawsze mówi, a bo tam gdzieś indziej jest pięć, a tam gdzieś indziej jest tyle. To mnie nie obchodzi, jak jest gdzieś indziej. Tutaj jest sześć gołębi, dwa tysiące czterysta do opłacenia. Z tego bierzemy fundusz cały nagrodowy, czyli musimy o to dbać, żeby wszyscy inni uczestnicy byli zadowoleni. I, a ja, żebym nie był znowu stratny. Tak to powiem krótko. O. Zrobimy pauzę i spróbuję ich trochę tam przegonić. O, i większość polatało. To jest część takich, które jeszcze się nie zrywają. Ale tak są tam gdzieś na niebie. O, tam duża grupa, jedna, druga, tam trzecia, czwarta, tu piąta. No na razie całe niebo nasze. Na razie całe niebo nasze. E, widzę, że też wróciła. Muszę ją wyłapać. Samiczka na czerwonej obrączce zeszłoroczna. Gdzieś tu jest jakaś, chyba że to jest obca, bo tu jest dużo obcej gołębi. No niestety nie ma wysyłek.
Są gołębie, o tutaj taki cały od, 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 od smoły. Już akurat rozebrali go z obrączki elektronicznej, ale ma e, numer telefonu, więc do hodowcy zadzwoniłem z Katowic gdzieś tam. E, tam jest następna samiczka. Tu jest na gumie. No są powiadomieni wszyscy hodowcy, ale tam mówię, no jest problem teraz, żeby to wysłać. One nie chcą odlecieć. O, to jest, mówię, jest dziwny rok. Na te roczne gołębie. No są różne teorie, dlaczego one giną. Nie wiem. O, a my tu musimy się interesować na razie tu naszymi gołębiami. O, się rozciągają. O, całe niebo. O, tam duża grupa. O, zobaczymy, czy to przybliżymy. O, będzie widać w przybliżeniu. A tak jest normalnie. Prawie ich nie widać. O, no dzisiaj całkiem inna pogoda, jest czym oddychać. Wczoraj naprawdę nie było, nie było czym. Dlatego mówię, będziemy starać się ich teraz troszeczkę, jeżeli ta pogoda się utrzyma, troszeczkę pogonić. Niech zaczną sobie latać. No niedługo będziemy musieli trenować. Finał praktycznie planowany jest w pierwszych tych dwóch tygodniach września. To wszystko zależy od, od tego, jak będzie kierowca, bo to ma jechać córka z zięciem. Myślę, że się uda to zrobić jakoś w pierwszej połowie września. O, tam jak pięknie chodzą. Nie wiem, czy to widać. Gdzieś one tam. O, tu je przybliżymy. O, ale jest normalnie. Zwiedzają. No muszą zwiedzać, muszą poznawać teren. E, na pewno się zdarzy, że coś zginie. No, na to nie poradzimy nic. O, jak pięknie. Jest jedna grupa taka większa, gdzieś tu druga jeszcze lata. Dobra. Przypominam o opłatach. Do usłyszenia. Dobry lot. O, tu jest jedna, druga, trzecia.
O, o, jak przybliżymy. Wychodzę. O. No na razie zdrowie jest naprawdę w super formie. No zobaczymy, chciałbym, żeby tak się utrzymało, no ale to życzenia. Staram się i robię co mogę. O. Do usłyszenia. Dobry lot.